Hejka widzowie, witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy malowali coś i możecie ocenić, bo za kilka dni jadę do mojej koleżanki, właśnie włączę komentarze. No i będziecie mogli napisać ocenkę. Dzisiaj rysujemy liścia i narysuję go tutaj. Święty, uśmiechnięty. Dobra. Ja sobie zmażę ten dół, bo mi się nie podoba. Zaczekajcie, pójdę po chusteczkę, żeby to zrobić. Już jestem. Ja używam takiej z chusteczki. Używam takiej. Jak macie chusteczkę, to ją podzielić. Jest taka brudna, ponieważ z jeden raz, znaczy nie jeden raz przecieram ją obrazki. I zapomniałam, <clears throat> chciałabym pozdrowić Oliwię i Zosię. Wrócę do was, jak już to zrobię. Dobra. No po prostu się zmazuje, więc to ta chusteczka jak coś. O. Tutaj to też była chusteczka. To jest chusteczka i tam jakby... Dobra. Tak brzydkie. Tik, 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 tik. Trochę brzydkie, ale to nic.
Dobra. I to tyle. I to tyle. Mam tutaj. Teraz przedstawię obrazki. Mam tutaj arbuzika, listka, reniferka, serduszko, ustka, takie dwa serduszka, łapka psia, oko, czapeczka urodzinowa, dwie kości i takie buzie. I to wszystko. Bajo!